W sobotę odbyła się gala KSW 57, na której w walce wieczoru Phil De Fries przystąpił do czwartej obrony pasa kategorii ciężkiej w pojedynku z Michałem Kitą. Polak trafiał Anglika zarówno w stójce, jak i w parterze, będąc na plecach. Jednak po którymś z uderzeń wyprowadzonych przez Brytyjczyka w połowie pierwszej rundy oko Michała było całkowicie zamknięte. Wydawało się, że walka zostanie przerwana, tym bardziej, że sędzia pokazał gest kończący pojedynek. Ostatecznie jednak Kita został dopuszczony do drugiej rundy, w której szybko został obalony i odprawiony ciosami w parterze. Do rzekomego przerwania walki po pierwszej rundzie Polak ustosunkował się następująco. Po pierwszej rundzie nie widziałem w ogóle na oczy, niestety lekarz to usłyszał, chciał mnie wycofać, ale mu nie pozwoliłem. Powiedziałem, że wolę przegrać przez nokaut, niż w ogóle nie wyjść. Dodał również, że nie ma żadnych kontuzji i że pojawi się jeszcze w oktagonie na pewno w przyszłym roku na 2-3 walki. Na pytanie, czy będzie dążył do pojedynków z Grabowskim i Bedorfem, zawodnik nie odpowiedział. Phil natomiast w wywiadzie zdradził, że chciałby wrócić do oktagonu w marcu lub kwietniu i stoczyć w przyszłym roku 3 walki. W kontekście kolejnych pretendentów powiedział, że może zawalczyć z każdym, natomiast wymienił 3 nazwiska. Damian Grabowski, Josh Barnett i Tomasz Narkun. W podsumowaniu po gali Maciej Kawulski nie ukrywał, że był usatysfakcjonowany występem Anglika. Padło również pytanie o kontrowersje związane z przerwaniem pojedynku. Martin Lewandowski stwierdził, że jego zdaniem walka po pierwszej rundzie powinna zostać zatrzymana przez lekarza. W co-main evencie gali Marian Ziółkowski zawalczył z Romanem Szymańskim o zwakowany przez Mateusza Gamrota pas kategorii lekkiej. Zawodnik z Warszawy po profesorsku rozbijał bezradnego poznaniaka w stójce ciosami prostymi i kopnięciami przez 3 rundy. Pod koniec czwartej odsłony pojedynku Marian wyprowadził serię ciosów zakończoną lewym kopnięciem na wątrobę, po którym Roman padł znokautowany na deski. Zapytany w wywiadzie po walce o to, czy jego kolejnym rywalem będzie zwycięski na tej gali Borys Mańkowski, odpowiedział: w wadze lekkiej jest wielu świetnych zawodników, właściciele zadbali o to, żeby było naprawdę z kim się bić. Ktokolwiek, Maciek Kazieczko, Borys Mańkowski, jeśli to będzie Borys, to będzie dla mnie zaszczyt z nim walczyć, ale musi jedno pamiętać, teraz to ja jestem najlepszy. Właściciele w podsumowaniu również wyrazili zainteresowanie tym zestawieniem. W kolejnej walce w nieoficjalnym eliminatorze do pasa zmierzyli się wspomniany Borys Mańkowski i Artur Sowiński. Poznaniak zwyciężył pojedynek na punkty, deklasując Kornika zapaśniczo na pełnym dystansie, aczkolwiek już w pierwszej rundzie był bliski poddania Artura duszeniem trójkątnym rękami. W wywiadach Borys dawał do zrozumienia, że nie ma parcia na walkę o pas. Jest gotowy zarówno na starcie z Marianem, jak i na inne pojedynki. Podkreślał natomiast, że istotne dla niego są pieniądze, ponieważ niedługo powiększy mu się rodzina.
Przegrany w tym pojedynku Sowiński został spytany o ewentualną drugą walkę z Marcinem Wrzoskiem. Kornik odniósł się do tego następująco. Myślę, że to starcie prędzej czy później będzie na horyzoncie. Na tę chwilę on jest po dwóch porażkach, ja jestem dopiero po jednej. Jeszcze bym tego nie zestawiał. Z tego co wiem, to on teraz wyzwał Legierskiego, więc myślę, że to starcie będzie planowane. Podejrzewam, że na początku roku, jeżeli się panowie dogadają. Zobaczymy, jak z Legierskim mu pójdzie. Myślę, że do tej walki prędzej czy później dojdzie. W innej walce Antun Racic przystąpił do pierwszej obrony pasa kategorii koguciej w pojedynku z debiutującym w KSW Bruno dos Santosem. Chorwat w swoim stylu zwyciężył pojedynek decyzją, górując nad rywalem w obszarze zapaśniczym, aczkolwiek pierwsze dwie rundy były na korzyść Brazylijczyka, który miał Racicia za plecami i próbował zapiąć duszenie. Po tym pojedynku potwierdzone zostało kolejne starcie mistrza, rewanż z Sebastianem Przybyszem, który jest po trzech zwycięstwach w KSW. W klatce doszło do pierwszego face to face między zawodnikami. Właściciele organizacji byli zadowoleni z występu dos Santosa i potwierdzili, że jeszcze zobaczymy go w KSW. Na gali wystąpił również niepokonany Cezary Kęsik, który stoczył pojedynek z długo wyczekiwanym w polskiej organizacji Abusem Magomedowem. Reprezentant Niemiec kontrolował przebieg pojedynku w stójce, a w drugiej rundzie poddał rywala do nieprzytomności gilotyną, zadając Kęsikowi pierwszą porażkę w karierze. Abus w wywiadach jasno dał do zrozumienia, że na pewno nie zawalczy z klubowym kolegą Roberto Soldiciem ani z Mamedem Chalidowem, z którym dobrze się zna. Zmierzy się z każdym, chociażby z Askamem czy Materlą, ale na pewno nie z Soldiciem i Chalidowem. W innym pojedynku Tomasz Drwal zawalczył z kolejnym wyczekiwanym w KSW zawodnikiem Patrykiem Kinclem, który już w pierwszej rundzie znokautował znacznie wolniejszego Polaka. Maciej Kawulski odniósł się do pojedynku następująco. To, co można zauważyć u tych legend, poza chyba Mamedem, to, że najpierw traci się szybkość. To, czego zabrakło dzisiaj Tomkowi, to jest po prostu szybkość. Tam wszystko było ok, tylko to wszystko było krok za Kinclem, krok za rzeczywistością. Nie można tego nadrobić. Jeżeli bokserzy mówią, że to, co tracisz najpierw, to timing, szybkość, to w MMA jest podobnie, szczególnie jeśli walka rozgrywa się w stójce. Mam wrażenie, że te 7 lat różnicy to była przepaść, o którą chodziło w tej walce. Drwal w wywiadach powiedział, że jeżeli będzie zapotrzebowanie na jego osobę, to będzie walczył dalej. Dodał również, że Czech ma potencjał na mistrza. Wspomniał ponadto, że on sam nie ma ciśnienia, aby zdobyć pas i że walczy dlatego, że to lubi. Kincl w rozmowie po wygranej powiedział, że kolejne walki będzie chciał toczyć w dywizji półśredniej. W drugim pojedynku gali zadebiutował finalista programu Tylko Jeden, Marcin Krakowiak z Kacprem Koziorzębskim. Po widowiskowym i wycieńczającym boju Krakowiak zwyciężył w trzeciej rundzie przez duszenie gilotynowe. W wywiadach zdradził, że w następnym pojedynku najprawdopodobniej zawalczy o szablę Armii Fight Night, natomiast w KSW chciałby dostać kogoś, kto jest po zwycięstwie.
Dla Macieja Kawulskiego była to zdecydowanie walka wieczoru. To jest pojedynek, który mnie zerwał z fotela. Ja się przyglądałem Krakowiakowi w programie tylko jeden, dość blisko. Ja wiedziałem, że to jest chłopak, który nie kalkuluje i idzie po wszystko, no ale tutaj zaskoczył mnie przede wszystkim tym, że ja byłem przekonany w połowie pierwszej rundy, że to jest koniec. On przetrwał tę rundę, przewalczył tak samo szybko jeszcze kolejną i zrobił równie ciekawą trzecią rundę. To się nie zdarza w MMA na wysokim poziomie praktycznie już w ogóle z bardzo prostego powodu. Jest zbyt dużo do stracenia. Tutaj poszli kompletnie nie kalkulując, jeden i drugi nie miał nic do stracenia, dopiero zaczynają w naszej organizacji, no i dali pojedynek, który w moim odczuciu jest walką wieczoru bez wątpienia. W walce otwierającej galę Albert Odzimkowski przegrał przez niejednogłośną, bliską decyzję z debiutującym w organizacji Christianem Eckerlinem. W rozmowie z mediami Niemiec powiedział, że nie chce walczyć z Soldiczem, który jest jego przyjacielem, oraz z Polakami, ponieważ lubi nasz naród. Zdradził, że jego celem jest, aby KSW weszło na rynek niemiecki. Wyraził ponadto chęć walki z Normanem Parkiem. Podczas gali ogłoszono kolejne wydarzenie KSW 58, które odbędzie się 30 stycznia. Ujawniono dwa pojedynki: Szymon Kołecki kontra Martin Zawada i Saladin Parnas kontra Daniel Torres. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.